Opóźniony pociąg TLK Górski ze stacji Rzeszów Główny do stacji Szczecin Główny przez stację Kutno-Konin, Poznań Główny, Stargard Szczecin Dąbie. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 11:17. Wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Opóźniony pociąg TLK Górski ze stacji Rzeszów Główny do stacji Szczecin Główny przez stację Kutno-Konin, Poznań Główny, Stargard Szczecin Dąbie. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 11:17. Wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Uwaga, pociąg TLK Doker ze stacji Gdynia Główna do stacji Katowice. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 11:49. Przyjedzie z opóźnieniem około 10 minut. Pociąg TLK Doker ze stacji Gdynia Główna do stacji Katowice. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 11:49. Przyjedzie z opóźnieniem około 10 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
18.
Uwaga, pociąg TLK Doker ze stacji Gdynia Główna do stacji Katowice. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 11:49. Przyjedzie z opóźnieniem około 10 minut. Pociąg TLK Doker ze stacji Gdynia Główna do stacji Katowice. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 11:49. Przyjedzie z opóźnieniem około 10 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Sieciówka jakaś idzie. Red City. Tak. Taksi.
Opóźniony pociąg TLK Doker ze stacji Gdynia Główna do stacji Katowice przez stację Koluszki Łódź Widzew Częstochowa Zawiercie. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 11:49 wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym. Opóźniony pociąg TLK Doker ze stacji Gdynia Główna do stacji Katowice przez stację Koluszki Łódź Widzew Częstochowa Zawiercie. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 11:49 wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony zestawione są w następującej kolejności. Wagony numer 14, 15, 16, 17. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 17. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Kurwa. Zahamować. Dobra. Nie mógł trochę wcześniej zahamować, kurde.